Hej, w tym odcinku o sposobach łączenia rodziny pszczelich i trochę Cię oszukałem, bo nie będzie o sposobach, tylko o sposobie. Często czytając książki pszczelarskie lub słuchając kogoś, słyszę, jak ta osoba mówi o różnych sposobach na podawanie matek, różnych sposobach na robienie odkładów i z łączeniem rodzin jest podobnie. Też słyszałem o różnych sposobach, natomiast stosowany jest raptem jeden, może dwa, dlatego ja powiem Ci o moim sposobie, który działa i w sumie nawet nie będę sprawdzał innych sposobów, skoro ten działa. Jeśli będę miał jakieś problemy, że on przestanie działać, to wtedy poszukam może innej metody. Więc moją metodą na łączenie rodzin jest po prostu położenie jednego korpusu na drugim i oddzielenie ich gazetą. I myślę, że bardziej istotne jest, żeby się lepiej przygotować do tego jednego sposobu, niż przeciętnie się przygotować, ale znać za to bardzo dobrze wszystkie. I jak się przygotowuję do połączenia rodziny? Przede wszystkim na silniejszą rodzinę wkładam słabszą, a nie na odwrót. Po drugie, oddzielam gazetą, starając się, żeby ta gazeta była na całej powierzchni. Po trzecie, dziurawię delikatnie w taki sposób dłutem, długopisem tę gazetę. Dodatkowo spryskuję syropem miętowym. Idę do piwnicy do mamy, ona ma taki dobry syrop cukrowy miętowy. Dolewam go do swojego spryskiwacza, dolewam trochę wody i wtedy spryskuję obie rodziny tym syropem. Jeśli to jest marzec, to wtedy tego syropu aż tak bardzo nie trzeba, ale jeśli to jest już w środku sezonu i łączę rodziny, bo nie wiem, bo nie miałem matki, a nie mam, a nie chcę tracić czasu, no to wtedy już ten syrop jest dużo bardziej przydatny. Sprawdza się też apiarom, dostałem go kiedyś, sprawdziłem, jest dobry. Natomiast dopóki mam jeszcze syrop cukrowy, miętowy z piwniczki, to po prostu jego stosuję. I po tygodniu przychodzę, sprawdzam i łączę te rodziny w taki sposób, że ramki z góry zdejmuję na dół, a gazetę wyrzucam, bo jeszcze dużo tej gazety zostaje. I teraz pytanie, co z matkami? No jeśli wiemy, że jedna z tych matek jest lepsza, na przykład ta w tej nieco silniejszej rodzinie, to po prostu ją zostawiamy. Albo po prostu nie robimy nic i pszczoły wybiorą sobie matkę, najprawdopodobniej jednak wybiorą tę matkę, która jest w tej nieco silniejszej rodzinie.